List szesnasty. Mój drogi piołunie, wspomniałeś przypadkowo w ostatnim liście, iż pacjent od chwili nawrócenia uczęszcza bez przerwy do jednego i tylko jednego kościoła oraz że nie jest całkowicie z niego zadowolony. I cóż ty na to, jeśli wolno zapytać? Dlaczego dotychczas nie otrzymałem od ciebie sprawozdania o przyczynach wierności dla parafialnego kościoła? Czy zdajesz sobie sprawę, że o ile nie jest to przejaw obojętności, jest to rzecz bardzo zła? Na pewno wiesz, że gdy jakiegoś człowieka nie można uleczyć z chodzenia do kościoła, to najlepiej wysłać go w sąsiednią okolicę, by póty szukał kościoła, który by mu dogadzał, aż stanie się wybrednym smakoszem i znawcą kościołów. Powody są oczywiste. Po pierwsze, parafialna organizacja powinna być zawsze atakowana, ponieważ będąc jednością miejsca, a nie upodobań, jednoczy w ten sposób zgodnie z wolą nieprzyjaciela ludzi różnych klas i psychiki. Natomiast zasada kongregacyjna czyni z każdego kościoła rodzaj klubu i ostatecznie, jeśli wszystko idzie dobrze, koterię lub stronnictwo. Po drugie, poszukiwanie odpowiedniego kościoła czyni z człowieka krytyka. Wtedy, gdy nieprzyjaciel pragnie w nim widzieć ucznia. Od człowieka świeckiego oczekuje on w kościele postawy, która wprawdzie może być krytyczna w znaczeniu odrzucania tego, co fałszywe i nieprzydatne, lecz która ma być bezkrytyczna przez to, że nie traci czasu na szerokie i długie roztrząsanie w myśli powodów, dla których to czy owo zostało odrzucone, lecz raczej w skupieniu i pokornej gotowości otwiera się na przyjęcie wszelkiego dobra, które mu podają. Sam widzisz, jak on się poniża, jak jest nieuduchowiony, jak beznadziejnie wulgarny. Ta postawa stwarza specjalnie w czasie kazań stan niezwykle niesprzyjający dla całej naszej polityki, w którym owe nudziarstwa mogą rzeczywiście trafić do ludzkiej duszy. Nie ma prawie kazania ani książki, która nie byłaby dla nas niebezpieczna, jeśli zostanie przyjęta w tym usposobieniu. Proszę więc, rusz się i jak najprędzej poślij tego durnia na obchód sąsiednich kościołów. Rejestr twoich ostatnich poczynań nie daje nam zbyt wiele zadowolenia.
W naszym biurze, w naszym biurze ewidencyjnym zasięgnąłem informacji o dwóch kościołach w najbliższym sąsiedztwie. Obydwa zasługują na uwagę. W pierwszym z nich proboszcz tak gorliwie zajął się rozwadnianiem prawd wiary, by je uczynić łatwiejszymi dla niedowierzającej, jak przypuszczam, i ciężko myślącej kongregacji, że obecnie zaskakuje on parafian swą własną niewiarą, a nie na odwrót. W niejednej duszy podkopał już chrześcijaństwo. Jego prowadzenie nabożeństw jest również godne podziwu. W celu zaoszczędzenia świeckim wszelkich trudności zaniechał lekcjonarza i naznaczonych psalmów i obecnie, nie zdając sobie z tego sprawy, kręci nieustannie kołowrotek swych piętnastu ulubionych psalmów i dwudziestu ulubionych lekcji. W tym stanie rzeczy nie grozi nam niebezpieczeństwo, żeby jakaś prawda, która jemu lub jego owczarni nie jest jeszcze dobrze znana, dotarła kiedykolwiek do ich świadomości przez Pismo Święte. Ale może twój pacjent nie jest jeszcze na tyle głupi lub jeszcze nie, by Kościół ten mógł nam przynieść pożytek. W drugim kościele mamy Francisa Spike'a. Ludzie chcący ogarnąć zakres jego poglądów bywają często zakłopotani. Nie mogą pojąć, dlaczego jednego dnia jest on prawie komunistą, a następnego dnia jest niedaleki od pewnego rodzaju teokratycznego faszyzmu. Jednego dnia jest scholastykiem, by w następnym przeczyć prawie wszystkim wartościom ludzkiego rozumu. Jednego dnia nurza się w polityce, a nazajutrz głosi, że wszystkie państwa tego świata w równej mierze podlegają sądowi. My naturalnie widzimy ogniwo wiążące te sprzeczności. Jest nim niechęć do ludzi i przekora. Ten człowiek nie potrafi głosić czegokolwiek, co nie jest obliczone na poruszenie, urażenie, zakłopotanie albo upokorzenie swych parafian i ich przyjaciół. Kazanie, na które ci ludzie mogliby się zgodzić, byłoby dla niego tak nudne, jak oklepany poemat w ich wykonaniu. Jest w nim również pewna obiecująca skaza nieuczciwości. Można go skusić, aby mówił: Kościół naucza, podczas gdy w rzeczywistości myśli: jestem tego prawie pewien, że czytałem ostatnio u Mertaina czy u kogoś podobnego. Ale muszę cię ostrzec, iż posiada on jedną fatalną wadę. On naprawdę wierzy. A to może jeszcze wszystko popsuć.
Lecz istnieje jedna korzystna okoliczność wspólna obu kościołom. Oba są kościołami partykularnymi. Zdaje się, iż ostrzegałem cię uprzednio, że o ile nie da się utrzymać pacjenta z dala od kościoła, to należy go przynajmniej związać mocno z jakimś stronnictwem w kościele. Nie myślę tu o jakimś odłamie na tle prawdziwie doktrynalnym. W tych sprawach im bardziej jest obojętny, tym lepiej. Poza tym w wytwarzaniu złośliwości nie liczymy w pierwszym rzędzie na kwestie doktrynalne. Prawdziwa uciecha to wytworzenie nienawiści między tymi, którzy mówią msza, a którzy mówią święta komunia. Gdy równocześnie żadna ze stron nie potrafiłaby na przykład wyjaśnić różnicy między doktryną Hookera a Tomasza z Akwinu w sposób, który ostałby się krytyce bodaj przez pięć minut. A jakiż cudowny grunt dla naszej działalności stanowią takie skądinąd obojętne rzeczy jak świece, szaty i inne podobne drobiazgi. Usunęliśmy prawie zupełnie ze świadomości ludzkiej to, czego ten tak bardzo dla nas szkodliwy kaznodzieja Paweł nauczał swego czasu o pokarmach i innych nieistotnych rzeczach. Mianowicie, iż człowiek bez skrupułów winien się zawsze liczyć w postępowaniu z człowiekiem skrupulatnym. Wydawałoby się, że aktualność tej zasady jest dla nich jak najbardziej oczywista. Można by się spodziewać, że zobaczysz człowieka niskiego kościoła, klękającego i żegnającego się z obawy, by nie zgorszyć delikatnego sumienia brata z wysokiego kościoła, brakiem religijnego uszanowania i przeciwnie, członka wysokiego kościoła, wstrzymującego się od tych oznak czci w obawie, by nie zawieść swego brata z niskiego kościoła do bałwochwalstwa. I tak by istotnie było, gdyby nie nasz nieustanny wysiłek. Bez niego rozmaitość zwyczajów anglikańskiego kościoła mogłaby się stać istną cieplarnią chrześcijańskiego miłosierdzia i pokory. Twój kochający stryj, Krętacz.